Was bardzo serdecznie w nowej karierze na moim kanale. Będzie to kariera Alexa Davisa w Sportingu Lizbona. A więc tak, mm, to będzie nowa kariera, bo tamta już tłumaczyłem w audiologu, jeśli ktoś nie wie, niech zajrzy sobie do audiologa, że coś się po prostu pojebało z moim save'em, no i nie mogę kontynuować. A więc wybrałem drugi, następny klub, ym, no i oczywiście innego menadżera, Alex Davis, snookerzysta, <laughs> według zasady chrzana. A więc tak, mm, weź udział w spotkaniach. Dobrze, Alex, też się cieszę. E, chętnie dowiem się więcej o klubie. E, uważam, że cel minimum to jest awans do pucharów i obecnie zgodnie z uwzględnień panów następujące budżety: budżet płac dwieście pięćdziesiąt tysięcy funtów tygodniowo oraz budżet transferowy trzy miliony funtów tygodniowo. Em, dobra, niech będzie, zgadzam się na ten budżet. Mm. Mam parę pomysłów. Dobra, niech będzie. Nowo zatrudniony zazwyczaj przedstawiam tak spotkanie, to dobry pomysł. Yy, dobra, już przestań pierdolić. Hej Alex, Antonio Vieira, twój asystent. Yy, nie pierdol się. Później pogadamy. Wywalaj. Dobra, aktualacje, aktualne informacje transferowe. Mm, na wypożyczeniach przebywają obecnie Veldinho. U nas jest wypożyczony z Palme-, z Palmeiras, obecnie najlepszy prawy obrońca według naszego... No dobry, dobry dość jest, ale taki dwudziestodwulatek no to. Ivan Pirisz z Deportivo Maldonado, yy, obrońca prawy, i to jest następny obrońca prawy i to jest trzeci obrońca według naszego asystenta. I w innych klubach przebywają Fabian Rinaudo, defensywny pomocnik, no niezbyt dobry. Miguel Lopez, no on już trochę lepszy obrońca prawy, mm, przebywa w Olympique Lyon. Następnie Valentin Viola, dwudziestojednolatek talent, no dużo jest tu talentów i na to, na to liczę. Zakaria Labiat, wypożyczony do Vitesse, no szkoda, że on jest wypożyczony do Vitesse. Eee, wolałbym, żeby on był tutaj, no i Salim Cissé do jakiejś Arauki, no i kolejny talent, dwudziestoletni napastnik, może coś z niego być. Eee, ogólna charakterystyka Sportingu. Jeden raz zdobywca europejskiego pucharu, zdobywca pucharów, czyli jeden raz Liga Portugalska wygrana razy osiemnaście, Taça de Portugal, czyli to jest e, puchar jakby Portugalii wybrany piętnaście razy, no i e, super puchar siedem razy. Mm, rok założenia tysiąc dziewięćset szósty rok, stadion Estadio José Alvalade, najwięksi rywale Sporting Lizbona i F C Porto, czyli najwięksi, czyli największe kluby po prostu. Baza treningowa, doskonała baza treningowa i e, doskonałe obiekty młodzieżowe, baza treningowa na pięć gwiazdek, na obiekty młodzieżowe na cztery i pół i doskonały system szkolenia młodzieży, to mnie bardzo cieszy. Zwołaj zebranie z zespołu i tutaj tak, no myślę, że większość was nie zna, to już jest takie standardowe.
Yy, myślę, że jesteśmy w stanie awansować do Pucharu Mistrzów. I okej. Żaden piłkarz nie wpłynął negatywnie, to mnie cieszy. I zespół scoutów serdecznie wita w klubie. I tutaj e, obrońca środkowy Manuel z Atletico Paranaense. E, czy on będzie chciał do nas przyjść? Ma cztery gwiazdki i cztery i pół potencjału, byłby to nasz najlepszy obrońca. A zobaczmy, złóżmy zapytanie, niech będzie, ile on, oni będą chcieli za niego. I przejdźmy w takim razie do zespołu. Mm, raport o zespole i oczywiście według pozycji. Oczywiście bramkarz Rui Patricio, najlepszy bramkarz, podstawowy nasz bramkarz, zdecydowanie to będzie on podstawowym bramkarzem. Drugim bramkarzem jest Marcelo Boeck, którego od razu wystawiam na listę transferową, proponuj klubu nawet za te trzysta tysięcy, bo ja chcę tutaj, zobaczmy tego Wiktora Golasa, dwudziestodwulatek, no szczerze mówiąc to można by go tutaj do drużyny U dziewiętnaście, nie, nie do U dziewiętnaście, tak U dziewiętnaście, bo tu nie ma drużyny rezerw, to trzeba też wspomnieć. E, obrońca prawy, Miguel Lopez w tym momencie niby najlepszy, ale on jest wypożyczony do Olimpik, e, do Olimpiku, czyli można go wy-, wywalić stąd od razu. Weldinho to jest ten wypożyczony z Palmeirasu, no i on raczej z... A niby tu jest jeszcze ten Cedric Soares, no ale to jest talent i raczej na pewno on będzie grał, a nie właśnie ten Weldinho, który jest wypożyczony, to jest nasz wychowanek, e, chyba Cedric Soares bodajże. Mm, ma kontrakt do dwa tysiące szesnastego roku, czyli jeszcze długo. No i to będzie nasz pe-, e, podstawowy prawy obrońca. Obrońca środkowy Marcus, e, Marcos Rojo, czyli nasz najlepszy środkowy obrońca, bardzo dobry obrońca, dwudziestotrzy lata, cztery i pół gwiazdki raportu, potencjału znaczy się w tym momencie trzy i pół, a więc jeszcze może się rozwinąć, to jest nasz najlepszy środkowy obrońca. Dalej Mauricio, yy, trochę gorszy, no sporo gorszy już, yy, środkowy obrońca, zobaczymy co z nim będzie. No i jeszcze tu Eric Dier, czyli kolejny talent Anglik. I myślę, że to on będzie grał razem z Rojo, a nie właśnie ten Mauricio. William Carvalho, ale to już jest defensywny pomocnik, to można go stąd wywalić. Pirish, ok. Ale Mauricio chyba... Nie, środkowy. Dobra, czyli jeszcze ten Ruben Semedo, także talent, no. Na środek obrony w tym momencie nie widzę, e, tej żadnego problemu i raczej nie będzie wzmacniany mm, środek obrony. Prawa obrona jak najbardziej jest ok, lewa obrona Marcus Rojo i tutaj Jefferson jest później. No i tu będzie trzeba coś wzmocnić, tak, dokładnie, będzie trzeba dokupić lewy obrońca, no słaby tutaj ten obrońca jest. Można od razu go spróbować, ma koniec kontraktu już za rok, a więc można go spróbować jeszcze sprzedać za tę kasę, co tutaj jest. Pirish, on jest prawym obrońcą, więc on tu też, y, nie ma co do gadania.
Dier, środkowy obrońca, Lopez prawy. No trzeba kupić, bo Jefferson tutaj na pewno on będzie rezerwowym, trzeba dokupić jakiegoś porządnego lewego obrońcę. Defensywna pomoc tu Elias. Najlepszy jest defensywny pomocnik, właściwie pomocnik środkowy. Może grać także na defensywnej pomocy i on raczej będzie grał e, na pozycji środkowego pomocnika, bo na defensywnej raczej, no tu jeszcze jest ten Rinaudo, Fabian Rinaudo, ale on jest wypożyczony do Catanii, to nie wiem, po co on tu nawet jest w tym raporcie. Raczej będzie grał ten talent tutaj, dwudziestojednolatek William e, Carvalho. dwa i pół, dwie i pół gwiazdki w tym momencie, cztery i pół prognozowane, a więc no raczej on będzie chciał, żeby on się tu rozwinął w naszym zespole. Do środek pomocy Elias już pokazywałem. Drugim środkowym pomocnikiem podstawowym będzie Andre Martins. Zobaczmy, kto się nim interesuje. Olympiakos Pireus, na pewno go nie sprzedamy. Adrien tu jeszcze mamy, ale to jest bardziej... No on też będzie mógł grać. Ale środek pomocy w miarę jeszcze obsadzony mamy Labiat, on też już tu musi wywalić stąd. Vitor. To jest ofensywny pomocnik bardziej, no już też tak średnio mi on tu pasuje, choć zostanie jeszcze na razie przynajmniej. Mm, ofensywna pomoc, tutaj Andre Carillo będzie prawym skrzydłowym. cztery i pół gwiazdki raportu, dwudziestodwuletni Peruwiańczyk bodajże, nie? Dobrze mówię? Tak, Peruwiańczyk. I to on będzie tu naszym podstawowym prawym skrzydłowym. No i tu niestety też będzie trzeba wzmocnić, no bo te raporty nie wyglądają, Wilson Eduardo nie wyglądają imponująco za bardzo. Lewa, tutaj będzie Diego Capel. No, pff, też sporą wartość ma. Spróbujmy może proponować go klubom. Chociaż za pięć i pół miliona ma sporą wartość, a ja w nim nie widzę tak, tego takiego typowego skrzydłowego. I Shikabala. No, prędzej on, prędzej ten Shikabala właśnie, to jest chyba, co to jest, Egipcjanin. Prędzej on, prędzej go bym widział na tej lewej, mm, no, lewej pomocy. No, na napadzie tutaj mamy Frediego Montero. I on będzie, on na pewno zostanie. I jeszcze mamy tego Islama Slimani. Małą wartość, ale można spróbować go, no bo nie widzę go po prostu, można spróbować go opylić gdzieś, może za jeden i pół miliona by poszedł. Albo coś takiego. E, jeszcze tu jest Valentin Viola, wypożyczony, wypożyczony do Racingu, a więc nawet go tutaj nie trzeba pokazywać. Jeszcze Diego Rubio. No i Diego Rubio, może on, właśnie może on będzie tym rezerwowym napastnikiem. Zobaczymy, no. Jest tu kilka pozycji oczywiście do wzmocnienia, no bo nie ma bata, żeby nie było. Ja sobie poszukam to na, lu na luziku. Mamy tutaj za szesnaście dni towarzyski mecz ze Szachtarem, ale jeszcze może wystawię tą taktykę, taką, mniej więcej taką taktykę, jakby, jakby to normalnie było. Zobaczmy szybki wybór, jaki nam tutaj na pewno nie będzie tak. Gdzie jest ten Jefferson?
Mm, Jeffer, Jeffer, Jefferson, jest Jefferson. Okej. Mauricio, czy to jest ten? Tak, chyba tak, ten Mauricio. Nie, mm, miał grać ten młody Anglik. Mm, jak on miał? Eric Dier, ale on jest teraz na, na reprezentacji. I Marcus Rojo, i Soares na prawej. Ale ja bym tu spróbował może zagrać na def jednego defensywnego pomocnika, bo ten William Carvalho, no. Pytanie, czy na ofens... Ja bym zagrał na def bardziej defensywne, bardziej lubię takie ustawienie, preferuję w F M-ie. No i na razie też się dobrze sprawdzało. William Carvalho tutaj na defensywnej, Elias z Adrienem, a nie Martin, Adrien Martins gdzie jest tutaj? Hmm. Prędzej Andre Martins tutaj na środkowej pomocy, Carillo na tutaj prawym skrzydełku, Eduardo tutaj w tym momencie yy, nie, bo Diego Capel jest tutaj od niego lepszy, czyli Capel i Montero na napadzie. No i tu jeszcze kilku Rubio, ale on jest chyba wypożyczony gdzieś do Saudres, fucking. No powróci wtedy może pomyślimy coś, co z nim zrobić, bo kolejny talencik, dużo tu tych talentów jest. Aha, jeszcze pokazać trzeba oczywiście drużynę U dziewiętnaście. Tu mamy Porto B, gdzie jest druga liga portugalska. Mm, dobra, już na U dziewiętnaście i po wartości sobie polecimy. Wiktor Golas. E, go tutaj do tych rezerw y, wziąłem. Christian Ponde, no nie wygląda to imponująco na razie. Junior Joel Marquez. Oj, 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 chyba nie będzie tutaj nikogo ciekawego za bardzo. Choć jest tutaj Mark Aurelio, szesnastoletni środkowy, szesnastoletni środkowy pomocnik. Y, może być wybitny z niego środkowy pomocnik ligi. No zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. E, Okej, ja myślę, że tak, zrobimy sobie, bo przedstawiłem wam teraz zespół i z chęcią bym zagrał od razu pierwszy mecz ligowy, bo ja już będę teraz grał sobie dalej. I z chęcią zagrał pierwszy mecz ligowy, a pierwszy mecz ligowy jest tutaj, mecz z Rio Ave. Ja spróbuję, ja nie wiem, zobaczę, prawdopodobnie będzie to, będzie to taki odcinek dłuższy trochę, bo będzie także mecz z Rio Ave, no i też przedstawienie zespołu było. Okej, a więc widzimy się po krótkim cięciu, dla was krótkim, dla mnie trochę dłuższym, po krótkim cięciu z e, meczu z e, pierwszej kolejki portugalskiej Ekstraklasy z Rio Ave. Siemano, za moment. Okej, jesteśmy po krótkiej przerwie, mm, ja już jestem przy meczu z Rio Ave. No i teraz rozegramy sobie ten mecz, ale jeszcze, <clears throat> sorry, jeszcze wcześniej pokażę wam transfery, jakie dokonałem. No nie było tych transferów za dużo niestety. Yy, transfery, historia transferów. Przyszedł do nas jeden zawodnik, Niku Surstancius ze Stieły za sześć i pół miliona ogólnie, ale zapłaciłem Mm, pięć gwiazdek raportu. To jest to trzy gwiazdki w tym momencie. No w tym momencie jest naszym... Ale ja będę chciał, żeby on na lewej bardziej grał i już szkole u niego pozycję. Tak samo prawy, żeby tutaj no Scarillo nie będzie może konkurował, ale tu bardziej na lewej gdzieś, żeby wzmocnić tą lewą stronę. A poza tym może też grać oczywiście na ofensywnej, no problem, nie? To jest Rumun, dwudziestolatek, no zobaczymy, czy może się rozwija. Nie rozwija się, ale pięć gwiazdek raportu, pięć gwiazdek potencjału. Robi sobie sześć i pół miliona. Nie pamiętam, jak to informację, zobaczmy. Transfer. Yy, oferta transferowa. Zaraz, jak to się patrzyło? Informacje o kontrakcie. Kontrakt nie. Mm, rozwój, raporty, historia. Historia. Za sześć i pół miliona, a wcześniej zdjęła z Vaslui w dwa tysiące dwunastym roku. Sprowadziła go za sześćset pięćdziesiąt tysięcy, ależ tutaj fenomenalną e, kwotę zarobili. Dobra, nie wiem, jak to zobaczyć, także nie pokażę wam tego. Ale odszedł od nas y, Diego Capel, tak jak już zapo- zapowiadałem, pięć i pół miliona z niego udało nam się wyciągnąć. Moim zdaniem Stanciu jest bardziej tutaj, no dziewięć przecinek dwadzieścia pięć już warto jest. cztery mecze, jedna bramka, sześć osiemdziesiąt osiem. No według mnie Capel to nie był ten skrzydłowy, jakiego chciałem. Wolałem tutaj sprowadzić Stanciu. Chciałem jeszcze sprowadzić jednego zawodnika, zaraz może wam go pokażę. Ym, być może sprowadzę tego zawodnika, bo brakuje zawodnika mi na lewą obronę. Znowu pięciogwiazdkowiec, dziewiętnaście lat, jeden z największych talentów. Z Estudiantes, z Estudiantes La Plata. Lewy obrońca, pięć gwiazdek, potencjału dwa i pół w tym momencie. A zobaczmy, jakie już ma atrybuty. szesnaście, siedemnaście, odbiór. Niesamowite atrybuty mm, tego lewego obrońcy. No i przyszedł do nas jeszcze Andrija Żiwkowicz. Pięciogwiazdkowiec kolejny, niestety, ale w tym momencie kontuzjowany od dwóch do pięciu tygodni, zerwane ścięgno podkolanowe, przychodzi dopiero mm, w dwa tysiące czternastym roku, a to jest zawodnik Partizana Belgrad, siedemnastolatek. No i liczę, że on się rozwinie tutaj i będzie, na, będzie konkurował już w następnym sezonie z Carillo, jak przyjdzie do nas. No, pff, co tu mówić, co tu długo mówić, jeden z najlepszych zawodników według mnie. Mm. Jeden z największych talentów F M A, no. I jeszcze jednego, bo nie wiem, dlaczego go tu nie mam. Ruben Garcia. Kolejny zawodnik. Eee, Garcia. Kolejny zawodnik, którego chciałem ściągnąć. To jest chyba on, tak? Tu? Nie, kurwa, który to? Ruben Garcia. Ten? Kurwa, no dużo teraz ich tu jest i chuj wie, który to. Po kolei będziemy jechać. O, to jest ten zawodnik, cztery i pół gwiazdki raportu. Go też chciałem wprowadzić, ale niestety, ale za jakieś dziwne tam wiksy się działy, że po prostu nie mogłem jakoś, jakoś, no nie wiem, no kurwa, no proponowałem, miałem pięć milionów budżetu. <coughs> Kurwa, sorry.
Sorry, pięć i pół miliona budżetu, dałem pięć i pół miliona teraz i tam w, y, chyba dwa i pół czy tam trzy nawet miliona w ratach, ale nie chciałem jakoś... Pokazywało mi, że budżet tego nie, nie, nie utrzyma tego. Nie wiem, dziwne to było. Mm, no i za dużo się nie zmieniło ogólnie, a więc chyba możemy przejść do meczu y, z Rio Ave na wyjeździe. Pierwszy mecz ligowy naszego Alexa Davisa. Na pewno wyjdziemy w bramce z Patricio. Od prawej wyjdzie... Mm, gdzie jest mój... Tu są zawodnicy niezarejestrowani, to nie wiem po co ich tu w ogóle tu mam. Drużyna. Wszystkich trzeba tu powysyłać. Mm. Do drużyny U dziewiętnaście. No szkoda, że Zakaria Labiad mm, niestety, ale jest wypożyczony, bo to jest moim zdaniem zawodnik, który już w tym momencie mógłby tutaj grać u nas. Yy, dobra, Cedric Soares to będzie nasz podstawowy prawy obrońca w tym meczu. Na środku wyjdzie... Mm, gdzie jest nasz Marcus Rojo? Aha, na lewej obronie jest. Dobra, Rojo tu za Semedo. Razem z Mauricio na środku obrony, a na lewej obronie zagra nasz podstawowy lewy obrońca Jefferson. Na defensywnej nasz talencik William Carvalho, na, de, na środkowej pomocy defensywnej Elias i Martins. Yy, prawe skrzydło to będzie Andre Carrillo. Mm, tu ok. I Shikambala, Shikibala czy jakoś tak. I Montero na ataku. I Stanciu, on... Zobaczymy, czy on ma ogranie. No jest wszystko jak najbardziej ok u Stanciu, ale ja go wpuszczę na wszel-, jak będzie potrzeba taka. Tu Weldinho kontuzjowany, także Vitor. Mm. Kogo by tu ściągnąć? Semedo. Ok, i będziemy musieli jeszcze... Aha, kurwa, cały czas. Ok, dobra. I jeszcze Niku Substancju. No niestety nie będziesz miał dziesiątki, przykro mi. Ale będziesz miał sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Dobra. <laughs> Bez skojarzeń. Yy... Dobra, możemy zaczynać mecz. Mecz z Rio Ave. Myślę, że to nie powinien... André Villas-Boas? What the fuck? Defensywny pomocnik, to musi być brat chyba yy, menadżera portugalskiego, no. Dziwne to. <laughs> Jaka polewka. Boże. André Villas-Boas, proszę. What the fuck? O co tu chodzi? Dobra, przechodzimy do meczu. O kurwa. Asystent jak zwykle spierdoli. Oj. Oj, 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 oj. Oby się to nie odbiło tutaj na, na rozwoju tego meczu. Mauricio. Zaczynamy akcję. Martins.
Ta, ta, ta. No nic się tu nie dzieje na razie. Rodriguez. Braga, Villas Boas. Braga, Rodriguez. Braga, Marcelo. O, Edim... Edimar! Co zrobił w tym momencie Cedric Soares, że Edimar praktycznie z trudnej bardzo sytuacji wyszedł na pozycję sam na sam. Martins, yy, Villas Boas będzie chyba ukra. Carrillo, bardzo dobre. Kurwa. Soares, jedziemy dalej akcją. Kolejna akcja, Elias. Martins, Krepka z Carrillo, Carrillo, rozpędza się Peruwiańczyk. Soares, poprzeczka! Po uderzeniu Soaresa, właściwie po centrum strzale Soaresa, naszego prawego obrońcy. Nie daje się wszystkiego Marcus Rojo i to mnie trochę też martwi, a poza tym cały ofensywny tercet nie daje się wszystkiego oprócz e, Frediego Montero, to też niezbyt dobrze, ależ podanie jest Montero. Martins, szeroko do Jeffersona, Shikabala, Montero jeden do zera dla Sportingu Lizbona po golu e, mm, Frediego Montero. Tu kontu jakiś, już, jakiś lekki uraz mm, doznał, jakiego urazu dostał Rui Patricio. Mam nadzieję, że kurde to nie... Nie, chyba jest okej, co jakiś bóg musiał być albo coś takiego. Yy, wygląda spokojnego, no Montero, a tutaj... Dobra, poprawiałem się im trochę, ale to już koniec pierwszej połowy. Bardzo szybko mija nam ten mecz. Rui Patricio, Jefferson, może jeszcze jedna akcja. Elias, Martins do Shikabali, Shikabala, Fernando Enrique. Broni teraz bramkarz, ale mamy rzut rożny. Martins Rojo, dobrze ich bramkarz łapie tą piłkę, uprzedzając naszego Argentyńczyka. I to będzie koniec pierwszej połowy. No nudne dosyć ta pierwsza połowa. Kurwa. Hmm. Co jest z wami? Dobra, byłem pod wrażeniem, może wtedy to podziała. No w tym klubie jakoś to dziwnie nie działa, że jak prowadzimy jeden do zera, to żeby, żeby ich jeszcze bardziej zmotywować, że jeszcze nie dajecie się wszystkiego, że możemy jeszcze wyżej prowadzić. Jakoś dziwnie to działa, nie wiem dlaczego tak jest. Rui Patricio, Martins, Elias, William Carvalho, Elias, Rojo, Soares, fatalne podanie, Edimar, Diego Lopez, oj Diego Lopez, Hassen, Hassen, Hassen i Rui Patricio ratuje naszą, naszą tutaj y, dupę. Leonin, Leonin, uwaga, Leonin Patricio. To jest bramkarz, to jest bramkarz z światy klasowej, yy, kurwa, światy klasowe, ja pierdolę. Yy, kurwa, klasy światowej, ja pierdolę, co ja podpi-, co ja, co ja odpierdalam. Oj, William Carvalho urazu doznał, Elias zejdzie. Tylko pytanie, czy mam, a jest Adrien, dobra. Tylko że chyba bardziej... Dobra, jeszcze zmiany zrobimy. Stancją by wszedł może za Shikabale.
Eee, coś takiego. Chyba coś takiego. Wilson, Eduardo Veio, Zaccarillo. I zatwierdzamy zmiany. Oby nie poważny uraz, poważny, niestety poważny uraz Williama Carvalho. Nie zdążyłem go zmienić tutaj. Jeszcze raz musimy. Stanciu i Wilson yy, Eduardo. Okej, dobra. Kontynuujemy mecz z na spalonym. Oby się tutaj ten minimalizm nam tutaj jakoś nie zemścił się na nas. Prowadzimy do jeden zero, niby jest, pro, niby jest prowadzenie, ale to takie prowadzenie, no można powiedzieć, bardzo ryzykowne, takie niebezpieczne. Już osiemdziesiąta, uwaga, Patricio od bramki. Adriano, no właśnie, no właśnie, teraz może być groźnie. Boasz, Braga, Pedro Santos i fantastycznie. Teraz y, chyba Cedric Soares wrócił. Patricio, Martins, Montero, Montero! Druga bramka po błędzie obrońcy Frediego Montero. I prowadzimy dwa do zera i w tym momencie awansujemy na drugie miejsce w portugalskiej ekstraklasie. Freddy Montero, tu fatalny błąd, ale Martins bardzo bezgrani, fantastyczny lob w Kolumbijczyka. Prowadzenie dwa do zera, trzy minuty doliczone, coś jeszcze się tu zdarzy. Braga. Eee, Hassen, Hassen do Ukry, Ukra! Jest bramka Bragi i bramka dla Rio Ave, strzelcem bramki Braga. Patricio był jeszcze bliski tam mm, wybrony tego strzału, no ale nie udało się niestety. Trzy minuty, to już powinien być koniec po tym wybiciu. Koniec meczu, wygrywamy dwa do jednego. No nie do końca jestem jednak zadowolony z y, dyspozycji mojego zespołu. Z co... Kurwa! Wypierdolę tego asystenta. Muszę zobaczyć tego asystenta, bo normalnie Freddy Montero, zawodnik meczu, dwie bramki, osiem osiemdziesiąt cena. Olawenza na pierwszym miejscu wygrana dwa do zera. Mm, a Sport, a, a podajże, tak, F C Porto i Braga remisują. Yy, to on jest tym asystentem moim? Oj, wypierdalasz gostek. Oj, wypierdalasz gostek. Serio, kurwa, nie będziesz mi tak chuju atmosfery morali w zespole. Dobra, przejdźmy do terminarza i zobaczmy, gdzie się mniej więcej spotkamy. Chciałem te odcinki trochę częściej robić, na przykład, nie wiem, byśmy mogli się spotkać w następnym odcinku, na przykład tu na meczu z Bragą. Myślę, że to by było ok. Bo tu nie widzę żadnego fajniejszego meczu. No tutaj na meczu z Bragą byśmy się spotkali, bo tu nie ma też dużo kolejek, widzimy, bardzo mało kolejek jest yy, w portugalskiej ekstraklasie, a więc na meczu z Bragą widzimy się, ziomeczki. Yy, do zobaczenia, yo! Siemano.